Forza Horizon cztery urzeka, przyciąga i nie pozwala odejść od ekranu. Zapewnia dziesiątki godzin świetnej rozgrywki w sprawdzonej formule. Gra oferuje widowiskowy i mocny początek. Jesteśmy bardzo szybko przeprowadzeni przez możliwości stawiane przez zmienne pory roku. Po prezentacji i kilku wyścigach wydaje się, że cała wirtualna Wielka Brytania stoi przed nami otworem, ale nic bardziej mylnego. Zanim zostaniemy zaproszeni na pierwszy festiwal, czeka nas kolejny etap. Polega on na ukończeniu kilku rodzajów wyścigów, a przy okazji na zbieraniu punktów wpływu. Po zdobyciu ich określonej liczby następuje dopiero zmiana pory roku. Taki proces przechodzimy czterokrotnie, co zajmuje łącznie nawet pięć czy sześć godzin i dopiero wtedy rozpoczyna się właściwa zabawa. W ramach takiego prologu poznajemy podstawowe rodzaje rywalizacji, czyli dobrze znane klasyczne wyścigi, wyścigi przełajowe, a także te nielegalne, nocne imprezy. Po przejściu do głównej części gry następuje jeszcze zapoznanie z sieciowymi trybami, a także dodatkowymi aktywnościami. Wśród nich znajduje się choćby możliwość kupna salonu z szybkimi samochodami. Otrzymujemy wówczas dostęp do dziesięciu wyzwań, które polegają na przejechaniu najmocniejszymi i najszybszymi samochodami z punktu A do B, często w określonym czasie lub z dodatkowymi założeniami, na przykład brakiem uszkodzeń. Inną aktywnością tego typu jest wcielanie się w kaskadera, który wykonuje specjalne misje na potrzeby filmu. Czasami są to skoki na dużą odległość, innym razem spowodowanie jak największej ilości zniszczeń. To ciekawe urozmaicenie klasycznych wyścigów, a także możliwość na zarobienie dodatkowych kredytów. Do Forza Horizon cztery wracają także wyścigi specjalne, czyli przykładowo rywalizacja z ogromnym poduszkowcem, myśliwcem czy szalonymi motocyklistami. Przygotowano także specjalny wyścig dla fanów serii Halo. Warto podkreślić, że tym razem klimat festiwalu jest mniej nachalny, jakby zepchnięty na boczny tor. Co ciekawe, większość imprez, niezależnie od rodzaju, możemy ukończyć w trybie współpracy online lub rywalizacji. Całość ekosystemu Forza Horizon cztery jest mocno nastawiona na rozgrywkę sieciową, co nie oznacza, że samotnicy nie będą się bawić znakomicie. Jedno nie koliduje z drugim, a cała gra, nawet pomijając multiplayer, pozytywnie przytłacza zawartością i możliwościami. Świetne wrażenie, oczywiście poza doskonałymi jak zwykle modelami aut, robi mapa oraz ogólny projekt całego świata. Trzeba jednak przyznać, że nie jest to spektakularnie duży teren. Został jednak zaprojektowany na tyle w przemyślany sposób, że nie jesteśmy w stanie szybko zapamiętać danych odcinków. Całej sytuacji pomaga też fakt, że drogi rozmieszczone są bardzo gęsto. Świetnym dodatkiem są też zmienne pory roku. Po nastaniu kolejnej po prostu odkrywamy wszystkie lokacje na nowo, ciesząc się nimi jak za pierwszym przejazdem. Dzięki temu zabiegowi można śmiało stwierdzić, że to najlepsza mapa w serii Forza Horizon, zwłaszcza jesień i zima robią fenomenalne wrażenie.
Podobnie zresztą jak cała oprawa, która urzeka od pierwszego wejrzenia. Ciężko jednoznacznie stwierdzić, czy gra doczekała się pod tym kątem wielu usprawnień w stosunku do pięknie wyglądającej trójki, ale na pewno ładniej wyglądają cienie oraz gra świateł. Co najważniejsze, to jednak to, co spotkało grę pod kątem optymalizacji na P C. Na komputerze wyposażonym w kartę graficzną G T X dziewięćset siedemdziesiąt, procesor i pięć cztery tysiące pięćset siedemdziesiąt i dwadzieścia cztery giga ramu bezproblemowo osiągaliśmy pięćdziesiąt pięć czy sześćdziesiąt klatek animacji przy ustawieniach ultra i rozdzielczości dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt na tysiąc osiemdziesiąt, czyli ultra panoramie o proporcjach dwadzieścia jeden na dziewięć. Co ciekawe, taka konfiguracja sprzętowa pozwala też na bezproblemowe granie w rozdzielczości cztery K przy obniżonych do średnio wysokich ustawień i wyłączeniu M S A A. Na podstawowej wersji Xboxa One gramy w rozdzielczości Full H D oraz trzydziestu klatkach na sekundę. Dopiero Xbox One X oferuje natywne cztery K lub sześćdziesiąt F P S ów. Jednak nawet na zwykłej wersji konsoli czwórka prezentuje się naprawdę znakomicie, oferując niezapomniane przeżycia wizualne. Forza Horizon cztery nie ustrzegła się jednak małych niedociągnięć. Przede wszystkim zbyt odczuwalne są różnice pomiędzy poziomami sztucznej inteligencji. Wyścigi, w zależności od rodzaju, potrafią być bardzo nierówne. Można jednak do tego przywyknąć. Niewykorzystanym potencjałem okazują się także domy, które można kupić. Praktycznie służą tylko za punkty szybkiej podróży, w których możemy też kupować czy modyfikować auta. Niestety nie ma w takim miejscu na przykład możliwości obejrzenia własnej kolekcji aut w eleganckim garażu. Takiego rodzaju problemy nie zmieniają jednak całego obrazu gry. Forza Horizon cztery oferuje niezapomniane doświadczenie z mnóstwem aktywności różnego typu, wśród których po prostu każdy powinien znaleźć coś dla siebie. Syndrom jeszcze jednego wyścigu nigdy nie był tak silny. To bez wątpienia najlepsza do tej pory część serii.